Było sobie marzenie, by jak najwięcej osób mogło pracować nad sobą i zmienić swoje życie bez względu na wiek, stan majątku i miejsce zamieszkania. Sprawdzone porady dla każdego. Po moich wykładach i wspaniałych spotkaniach pełnych magii, serdeczności, pysznego ciasta i wspólnej kawy przyszła mi myśl na podsumowanie tego cudownego czasu. Podaję Wam specjalnie opracowane odpowiedzi na Wasze pytania, rozterki, które zebrałam od Was. Znalazłam dla Was najlepsze odpowiedzi, takie, które działają i są skuteczne. Czy wiesz, że jeśli zastosujesz je w codziennym życiu, to będziesz mieć więcej energii? Poczujesz się szczęśliwy, uzyskasz zadowolenie z tego, kim jesteś i co masz. Zwiększysz poziom endorfin, czyli hormonów szczęścia. Nauczysz się wprowadzać do swojego życia wdzięczność za wszystko, co się wydarzyło i co się wydarzy. Poprawisz swoje relacje z rodziną i przyjaciółmi. Ale także dla tych, którzy chcą zadbać o swoją pamięć i kreatywność. Mam dobrą wiadomość. W książce znajdziesz przykłady, jak pracować i wspierać swój mózg. Pewnie słyszałeś, że wraz z wiekiem zdolność zdobywania nowych umiejętności maleje, a mózg nie jest już tak sprawny? Mam dla Ciebie dobrą wiadomość. To nieprawda. Mamy już dowody na to, że mózg bez względu na wiek tworzy miliony nowych połączeń między neuronami w każdej sekundzie Twojego życia. Jest to olbrzymi potencjał, jaki możesz wykorzystać do nauki. Gdy już to wiesz, pozostaje tylko jedno – Twoje chęci do zdobywania nowych umiejętności. Co to znaczy? Wszystkie przedstawione przeze mnie ćwiczenia w tej książce opierają się na pracach doktora Paula Dennisona, amerykańskiego pedagoga, który opracował metodę służącą wsparciu sprawności naszego mózgu poprzez ruch. Dodaję do nich kilka innych ćwiczeń kreatywnych i językowych, moich, które mogą pozytywnie wpłynąć na pracę Twojego mózgu, a tym samym całe Twojego życia. Bardzo ważnym odkryciem doktora Paula Dennisona, twórcy kinezjologii edukacyjnej, jest stwierdzenie ścisłego związku pomiędzy stanem mięśni a możliwościami uczenia się. Udowodnił, że człowiek odczuwający stres ma przykurczone, napięte mięśnie, co blokuje przepływ bodźców nerwowych, a tym samym utrudnia uczenie się. Na czym polega?
Metoda polega na wykonywaniu bardzo prostych ćwiczeń, które pomogą zapobiec takim chorobom jak wylewy, demencja czy Alzheimer. A jeśli już masz wśród swoich znajomych czy wśród swoich bliskich, rodziny osoby borykające się z tymi problemami, to ta książka zdecydowanie jest dla nich. Przekazuję na Twoje ręce pierwszą z cyklu książkę, z którą praca sprawi Ci przyjemność. Każdego dnia pracuj nad jednym tematem, a poczujesz, jak odmieni się Twoje <laughs> życie. Zapraszam w podróż do pozytywnego życia. Kup książkę dla siebie, dla rodziców, dla przyjaciół i życzę Ci powodzenia. Pamiętaj, Twój przewodnik pozytywnego życia. Książka dla Ciebie, która odmieni Twoje życie. Praca nad książką sprawiła mi ogromną przyjemność. I teraz przekazuję ją na Twoje ręce. Wszystkiego dobrego.